No, ja bym chciał dodać, że nad całością czuwa pracownia doktora Michała Dominczaka z Łodzi. Wszelkie standardy tu są zachowane.
Dobrze, że wspomniałeś na ten temat, ponieważ ja od początku nadzorowania tej budowy określiłem swoje wymagania w stosunku do kierownictwa khmerskiego, kierownictwa budowy, co do konieczności dochowania zgodności wykonawstwa z projektem właśnie doktora Michała Dominczaka. Nie ma takiej możliwości, żeby zostało wykonane tutaj coś niezgodnie z jego projektem, który non-stop jest monitorowany online na dysku, który wspólnie z Khmerami mamy dostęp.